Witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Dzisiaj kilka słów na temat folderu bożonarodzeniowego, który przygotowaliśmy specjalnie dla Was. Jest to folder bożonarodzeniowy dla dzieci, więc możecie spokojnie to potraktować jako upominek. Często widzę takie zapytania, co ja mogę kupić moim uczniom, chciałabym na to przeznaczyć 3-4 zł. No to jeżeli ktoś ma takie pytanie, to proszę bardzo, możecie sobie zakupić folder. On kosztuje 4 zł właśnie. I zobaczcie, to jest taka strona A5, fajna, jest na grubszym papierze. I teraz tak, pierwsze zadanie, tutaj macie też QR, więc dzieci mogą słuchać, jak native speaker mówi zdania. W pierwszym zadaniu dzieci mają liczyć poszczególne rzeczy i mówić, ile tego jest. Cuántos hay? Hay un árbol de Navidad, hay dos turrones, etc., etc. Więc teraz chodzi o to, żeby po pierwsze dzieci liczyły, bo to jest mini Colorín Colorado, ale możecie też użyć spokojnie w szkole podstawowej, troszkę ze starszymi dziećmi, 7, 8, myślę, że 9-letnimi też bardzo fajnie się sprawdzi. I chodzi o to, żeby dzieci łączyły liczbę z obrazkiem, więc to jest dla takich młodszych dzieci. Natomiast dla starszych dzieci macie tutaj miejsce, żeby one napisały całe zdanie, czyli ćwiczymy tutaj strukturę hay. Hay un árbol de Navidad, hay, no sé, cinco regalos, etc., etc., nie? I muszą tutaj napisać zdanie. Kolejne ćwiczenie. Aha, no i zanim oczywiście zrobicie to, no to ćwiczenie, zanim zrobicie to ćwiczenie, no to na pewno warto wprowadzić im te słówka. W poprzednim folderze, który też jest u nas na sklepie, jest taki Diccionario Pictográfico. Tam macie dużo więcej jak gdyby tych słówek namalowanych i podpisanych. Ale tak naprawdę można to wprowadzić w jakikolwiek sposób, za pomocą jakiegokolwiek obrazka możecie coś wyświetlić na dużej tablicy interaktywnej i dopiero potem, kiedy dzieci będą znały te słowa, przejść do zabawy. Kolejna strona to jest strona poświęcona obrazkowi, który jest zakodowany. Nadal jestem fanką, uważam, że dzieci fantastycznie pracują z matami do kodowania. Bardzo to wpływa na ich taką uważność i nawet jak mamy większą grupę, to dzieci jak dostają do rączki jeden konkretny obrazek, to bardzo mocno się skupiają, kiedy nauczyciel powie to słowo, które dziecko ma na obrazku, trzyma w ręce. Więc uważam, że naprawdę maty do kodowania dla takich dzieci młodszych, 6, 5, 7-8-letnich, to to jest sztos i uważam, że naprawdę warto korzystać z tego narzędzia. No i ponieważ, tak jak mówię, jestem fanką, uważam, że dzieci bardzo się fajnie rozwijają, to w naszym folderze zaproponowałam również ukryty obrazek. Tutaj to, co jest fajnego, to to, że tylko i wyłącznie powtarzamy słowa związane ze świętami. Także naprawdę możecie to potraktować jako trzytygodniową przygodę ze słownictwem związanym z Bożym Narodzeniem. Folder jako prezent, jako podsumowanie, co dzieci potrafią i naprawdę bardzo fajnie Wam to ćwiczenie wyjdzie. Tutaj nawiązuję do La Brujita Robotita z naszego mini Colorín Colorado. Macie też w QR-ze całą piosenkę, całe nagranie zakodowane, więc dzieci mogą tego posłuchać i zobaczyć, co zmienia się w co. A przy okazji możecie też wykorzystać świąteczne flashcardy, które są w zestawie do mini Colorín Colorado i zrobić z nimi ćwiczenie. Niech dzieci same zmieniają coś w coś, ale niech to będą słówka związane tylko i wyłącznie ze świętami Bożego Narodzenia, żeby tutaj już nie robić powtórki z tego, co potrafią, czegoś nauczyli wcześniej. I na koniec proponuję Wam bardzo fajną kolendę, villancico, zupełnie w innych rytmach. Ya vienen los Reyes Magos. Tak naprawdę na YouTubie możecie znaleźć wszelakie nagrania, tak? Dziecięce, niedziecięce. Ja tutaj Wam proponuję, żebyście weszli na YouTube'a Luli Pampin. Ci, co nie znają, to zachęcam, bo bardzo dzieciom się Luli Pampin podoba. Też można to fajnie wykorzystać na zajęciach. No i Luli Pampin tutaj proponuje taniec, więc pytanie, czy uda Wam się tak wpłynąć na dzieciaki, żeby dzieci zatańczyły takie trochę flamenco w radosnych klimatach i zaśpiewały tą kolendę. Kolendę macie rozrysowaną, ona jest rozrysowana po kolei, natomiast jeden obrazek reprezentuje refren. No i ciekawe, czy dzieci zgadną i czy Wam się uda zgadnąć, który obrazek reprezentuje refren, który obrazek pojawia się kilkakrotnie, ale on tutaj jest jak gdyby raz namalowany. Także polecam Wam serdecznie folder bożonarodzeniowy i jestem przekonana, że dzieciakom się to spodoba. Koszt jest minimalny, a tak naprawdę radość niesamowita, coś konkretnego, związanego z tym światem, który dzieci lubią, i związane przede wszystkim z mini Colorín Colorado, chociaż powiem Wam, że tutaj akurat w przypadku tego folderu nie mamy w ogóle robotów. Wszystkiego dobrego Wam życzę na dzisiejszy dzień i wrzucam to już na sklep, także będziecie mogli sobie zakupić foldery. Do miłego zobaczenia.